I teraz widać wszystko wyraźnie. Dłoń z paluszkami, przedramię, łokieć, kość ramienna, staw barkowy. To jest zarys łopatki. Tu jest widocznie swobodnie leżąca pętla pępowiny. Przekrój przez nos. Mamy zarysy kostek nosowych. Tu jest przezierność karkowa. No, jeszcze raz widoczne kostki nosowe. I przezierność karkowa. <clears throat> jeden osiem. Mamy w tej chwili wymiar dwuskroniowy główki, symetryczne sploty naczyniówkowe. Także tu wygląda wszystko zupełnie dobrze. czternaście tygodni i trzy dni. Schodzimy niżej. Tu mamy pracujące serduszko. Tu jest pracujące serduszko, zarys żołądka. Tu mamy przekrój przez brzuszek, wejście pępowiny, przekrój przez kręgosłup i z obwodu brzuszka czternaście i cztery. No, widać, jak się berbeć cały czas tutaj kitłasi, przekręca. Widać w tej chwili, jak wyprostowało nogi. Tu są, tu jest jedna stópka. Tu jest jedna stópka z paluszkami. Kość udowa, kolano, podudzie, druga stópka. Widać, jak tupie. Zarys brzuszka, pracujące serduszko, cień żołądka. Także tu w tym momencie wszystko jest jak najbardziej prawidłowo. Teraz spróbujemy, chociaż już w tym wieku to, jak Państwo widzicie, nie bardzo można zmierzyć odległość od głowy do pupy przy tej projekcji, dlatego że dziecko cały czas się wierci.
Tu jest czubek głowy. Tu jest pupa siedemdziesiąt sześć milimetrów. I tu mamy już w tej chwili zupełnie wiarygodny pomiar szyjki. trzydzieści dwa milimetry. Czyli też jest wszystko w porządku. Jeszcze złapiemy czynność serca jeszcze raz. Jak z tego widać, tu widać zastawki przedsionkowo-komorowe pracujące prawidłowo, delikatny zarys kopuły przepon-, yy, przegrody międzykomorowej, prawidłowe ustawienie osi serca. Ta ciemna kropeczka, która pulsuje, to jest zarys aorty. Także wygląda, że na dzień dzisiejszy tutaj nie ma powodu do niepokoju, jeżeli chodzi o sytuację serduszka. No, żeby chociaż grzecznie poleżało moment. Dobrze. No i widać, że się będzie słuchało. I to jest sto pięćdziesiąt trzy uderzenia na minutę. Też zupełnie prawidłowo. Dobrze, może pani się ubrać. A zaraz zobaczymy, jak to jest z wielkością w stosunku do ostatniej miesiączki. Natomiast w tej chwili żadnego powodu do niepokoju nie ma. Wszystko jest jak najbardziej prawidłowo. Praktycznie jeden dzień różnicy. czternaście tygodni i dwa dni z miesiączki, czternaście tygodni i trzy dni z wielkości ciała dziecka. Także tutaj wygląda wszystko jak najbardziej prawidłowo. Orientacyjny termin między dziewiątym a dziesiątym sierpnia, czyli pierwsza dekada sierpnia. Można się spodziewać terminu porodu.